Cześć, jestem Wojtek i w dzisiejszym odcinku nauczę Was jednego z moich ulubionych trików, czyli umbrelli. Umbrella jest to jedna z podstawowych mechanik i gdy już ją wykatujecie, jest naprawdę przyjemna. Myślę, że warto nauczyć się tego triku, aby później móc go one-upować do mocniejszych bangerów typu umbrella kickless. Naszym pierwszym krokiem będzie nauka kręcenia umbrelli na flacie. Wstawcie swoją tylnią nogę na podejście i lekko podnieście swoją hulajnogę. Następnie należy lekko wypchnąć whipa i skręcić swoją kierownicę o dziewięćdziesiąt stopni. W ten sposób poprawnie zakręcimy umbrellę. Gdy już to opanujemy, możemy przerzucić naszą naukę na quarter, bo właśnie na tamtej przeszkodzie będziemy wykonywać ten trik. Wybierzcie quarter średniej wielkości, na którym przyjemnie Wam się jeździ i najedźcie na niego z prędkością, aby odbić się od copingu. Pamiętajcie, że umbrella to techniczny trik i nie wykonujcie go na siłę. Gdy już zakręcicie umbrellę na quarterze, ściągnijcie ją lekko w dół, przez co będziecie mogli dołożyć nogi i spokojnie odjechać New Learna. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem Wam w nauce umbrelli. Jeśli chcielibyście zobaczyć jeszcze jakiś inny poradnik do innego triku, napiszcie w komentarzu i z chęcią nagram dla Was kolejny materiał. Siema!